Hej kochani, pasożyt legowiskowy jak zwykle na kolanach, bo ona przecież ona się nie położy. Chcielibyście recenzję tej książki, będzie następnym razem, za, za dwa razy, bo wcześniej jeszcze będzie recenzja tej książki. Ohydna. Dzisiaj mówimy o tej książce. Skrzydła nad Beskidami tysiąc dziewięćset czternaście, Andrzej Olejko. Lotnictwo austro-węgierskie w walkach o Kraków i operacja panowsko-limanowskiej. Pozycja ciekawa dla kogoś, kto interesuje się pierwszą wojną światową. Dla wszystkich innych też. Też, bo jest dużo materiału pamiętnikarskiego, który opisuje pierwszą wojnę, to walki na naszych terenach z punktu widzenia takich zwykłych, prostych ludzi, którzy nie angażowali się ani w politykę, ani nie byli wojskowymi, ani nie mieli z tym wszystkim wspólnego. Po prostu chcieli przeżyć. Więc polecam każdemu, komu nie obca jest historia, a komu jest bliska, zwłaszcza lotnicza, to koniecznie. Hej.